Teraz będzie historia o miłości. Być może lubicie takie. Miłości płomiennej, burzliwej i tragicznej, zupełnie jak z dramatów Szekspira. Ta jednak jest z Gdańska. By ją opowiedzieć, zaglądamy znowu do naszego ulubionego kościoła mariackiego, gdyż to tu wszystko się zaczęło i tu skończyło. Stoimy przed ołtarzem i epitafium rodziny Ferberów, niezwykle zasłużonej dla średniowiecznego Gdańska, ale my dziś nie o zabytkach i nie o zasługach, a o namiętności, która doprowadziła do międzynarodowego skandalu. Ten ołtarz ukończono w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku i w tym samym roku zaczyna się nasza historia. Od wesela, nomen omen, wesela, na którym Maurycy Ferber ujrzał po raz pierwszy szesnastoletnią, piękną Annę Pieleman. Zaiskrzyło. Młodzi zapałali do siebie natychmiastową i płomienną miłością, a Maurycy natychmiast ruszył do ojca Anny, by się oświadczyć. Przysiągł sobie, że to będzie ta, żadna inna. Ha, gagatku, syknął ojciec Anny, Mateusz Pieleman, bogaty kupiec. Myślisz, że nie wiem, że tobie chodzi o dziesięć tysięcy grzywien jej posagu? Jej mężem będzie bogatszy od ciebie Henryk von Schutten. O nie! Zakrzyknęli młodzi i zaczęli potajemnie spotykać się tu, w tym kościele, w tych ławach. Tu wyznawali sobie miłość i tu Anna przyrzekła oddać Maurycemu rękę. Poświadczyła to gorącym szeptem i skrawkiem swojej sukni. Stary Pieleman dowiedział się o tym i się wściekł. Zaczął pilnować córki pod strażą, a Ferberom wytoczył proces przed Radą Miasta o wymuszenie małżeństwa. Sędziowie uznali jednak, że młodzi są równo urodzeni, więc mogą się hajtać, ale ojciec nie dał, o nie! Następny proces odbył się przed sądem biskupim, a tam Anna, zmuszona szantażem przez ojca, wyparła się tej miłości. Co takiego? Zdradzasz mnie, Anno! Zawołał Maurycy. Do papieża pójdę. I poszedł do Aleksandra szóstego, czyli słynnego Rodrigo de Borgia, którego znamy z serialu telewizyjnego, gdzie wspaniale zagrał go Jeremy Irons. Aleksander szósty sprzyjał miłości, więc nakazał ślub, a gdy Mateusz odmówił, obłożył klątwą najpierw rodzinę Anny, a potem cały Gdańsk. Proszę to sobie wyobrazić, co za rozróba.
W mieście zakazano odmawiania nabożeństw i udzielania sakramentów. Zabroniono bić w dzwony oraz zamknięto kościoły. Maurycy, pozostawiony samotnie w swojej walce o miłość Anny, jeszcze przez jakiś czas prowadził ten proces. Zakończył go dopiero na wyraźny rozkaz króla Aleksandra Jagiellończyka. Jak się ta historia kończy? Otóż Anna została zmuszona przez ojca do małżeństwa z Henrykiem von Schütten i dalsza wieść o niej ginie. Maurycy natomiast ze złamanym sercem wstąpił do stanu duchownego. Tak jak przysiągł, nie chciał już żadnej innej. Wkrótce stał się biskupem warmińskim, a także proboszczem w kościele mariackim, tutaj, w tym kościele, w którym narodziła się jego miłość. No i pewnego dnia przyszło mu odprawić pogrzeb. W trumnie zobaczył po raz ostatni swoją niedoszłą kochankę, Annę Pieleman. Tu, w tym kościele, w Gdańsku.